Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z mapek od widzów, moi drodzy. Kolejna mapeczka, dzień dobry, witam was ja, ljaypl. Oczywiście, jeżeli lubisz mapeczki od widzów, zostaw łapeczkę w górę, subskrypcję i tym podobne, a my już lecimy. Bardzo ładnie wyglądający spawn, zachęca jak najbardziej, żeby sobie zagrać w mapeczkę. I mamy witaj na mapce autorstwa Iska 123. No dobra, zobaczmy sobie najpierw może jakieś ustawienia, dokładnie tak. Dobra, Game Mode 0. Keep inventory, daylight cycle, weather cycle, dzień, noc nie chcę. I to chyba wszystko, także fajnie poustawiane. Jedna rzecz tylko sobie wezmę tutaj, output, jak to jest, comment, o, false, żeby nam tutaj wszystko nie wyskakiwało. I weźmy sobie info w takim razie. O autorze, mam na imię Izabela, to moja druga mapka, mam 12 lat, mam psa, chodzę do piątej klasy, nie używam polskich znaków, to co już chyba zauważyłeś. Moje hobby: gra na pianinie, śpiew zwierzęta, rolki, rower, deskorolka i Minecraft. A poza tym lubię jeszcze pływać w basenie i jeść. Jeść, okej, no dobra, okej. I tak, o mapie. Jest na 1.12.2. Nie powinna mieć błędów, jeśli są, to bardzo przepraszam. Wszystko ustawia się samo, punkty są ukryte tylko w skrzyniach, shulker boxy są tylko do ozdoby, mapa na jedną osobę. Tester mapy Pan Shino. Alright. No to zobaczmy sobie jeszcze tutaj, nie, czekaj, czy info były, zasady były? Nie, nie było zasad, dobra. Wszystko można ustawić w pokoju ustawień. Graj na Game Mode 0, możesz grać na pokojowym, ok. Nie niszcz bloków, chyba że będę kazała. Możesz niszczyć tylko niebieski cement. Punkty to tutaj gwiazdeczki, nie baguj mapy. Dźwignię stawiaj na tym bloku. Szkło w skrzyniach jest tylko do ozdoby, baw się dobrze. No dobra. Mówię, bardzo ładnie zrobiony spawn i to wszystko to mi się również bardzo, bardzo, bardzo podoba. No to co? Start w takim razie. Okej, co my tutaj mamy? Weź, przyda się. No dobra, mamy to. Ojej, ile mam rzeczy w ekwipunku. Poczekajcie, bo tu trzeba zrobić porządek w ogóle. Czekajcie, coś źle wpisałem. <laughs> Game mode 1. Okej. Dźwignię tą bym sobie, czekajcie, teraz dźwignię z powrotem wrzucimy, to sobie wyczyścimy, tak, teraz game mode 0. O, dobra. Bo miałem za dużo rzeczy w ekwipunku. Pamiętajcie, żeby czyścić ten ekwipunek, zanim tak naprawdę będzie tych rzeczy dużo. Dobra. No to co? Shulker boxy, pierwszy poziom. Ciekawe, ciekawe. Start. Co my tutaj mamy? Zadanie. Musisz zrobić shulker boxy we wszystkich kolorach. Zajebiście. Okej, co tu my tutaj mamy w ogóle, bo tutaj jest... Aha, tu mam skrzynię i mam shulker boxy. Dobrze.
We wszystkich kolorach mówisz. Tu mam stejki w sumie, to nie potrzebuję, bo jestem na peaceful, tak? No i tu jest co, że zielony peaceful, no to ja wiem, jak się robi shulker boxy. Bez tego nie przejdziesz do następnego poziomu. Tak, to oczywiście wiadomo, trzeba wziąć. Wszystkie nether stary, kurde. A gdzie są, przepraszam bardzo, kolory? Bo ja chyba ślepy jestem. Poczekaj, tutaj były? Nie, tu są skrzynki. Moment, a gdzie są kolory? Moment. Tutaj zostaw gotowe shulker boxy. Aha, tak jak tutaj są, tak? Tylko że jak skończyłeś, tak, tylko ja chcę barwniki. Poczekaj, gdzie są barwniki? Tutaj barwników nie ma, no to jest Ender Chest. To ładnie zrobione, podoba mi się taki design. A, barwniki, Boże, przecież jest... O Jezus Maria, co? No ale to też, kurde, kozak, bo to dużo budowania tutaj. Włącz easy albo normal. Do Ender Chesta możesz wkładać barwniki. A, dlatego easy albo normal, okej, no tu muszę zespałnić szkieleta, no dokładnie, dobra, to sobie wezmę faktycznie tego steaka, bo będę, kurde, potrzebował go ubić. O, panie, ile to będzie trwało. No dobra. Mam jakiś miecz czy coś? O, mam, na szczęście, ojojoj. Okej, no to co? Oj, czekaj, zapomniałem. No to easy. Hop, hop, hop. Mamy skrzynię, pół skrzynię, Boże, kość. Będziemy mieć biały barwnik, dobrze. No to w sumie już mogę sobie peaceful dać, bo już więcej z mobów nie potrzebuję rzeczy. Tak jest, tak jest, tak jest. Dobra. Czyli biały byśmy mieli. Teraz tak, czerwony, żółty, proszę bardzo, myk i myk. Wsadzamy sobie tutaj po jednym barwniku. To sobie wyrzucimy, lecimy dalej. Ze spawn. A po co miszki? Aha, czekaj, czekaj, tu mam więcej mączki kostnej, łehehehe. Nie będę musiał już spawnić. Przepraszam bardzo, ale tu jest to, a jak mam... Bo tu jest miecz, później odłóż. No, ale ja chcę, czekaj, tutaj jest, to będzie light blue, a tutaj by był blue. Tylko że jak ja mam to wykopać, przepraszam bardzo, bo chyba nie mam żadnego kilofa. Tu jest jeden kwiatek żółty w ogóle, żółty już mam. Tu jest do zielonego na przykład, tak? Po co mi znowu szkielet? Żeby zrobić jasno-zielone ewentualnie. No ale przepraszam bardzo, nie mam kifola. Bo są tylko miecze. A ja jeszcze sprawdzę, czy ja kifola mam. Bo tutaj mam na przykład crafting, czyli rozumiem, że mam stworzyć na przykład kifol sam, tak? Na przykład przy pomocy, no nie wiem, kuwa czego. No tutaj mam stone'a, tutaj mam drewno, no nie mam drewna w sumie. Dziwnie troszeczkę zrobione, takie... No tu mam na przykład drewno, no to co, stąd mam wziąć drewno? Dobra, wiecie co, żeby nie było, kuwa, no bez przesady, no kurde, przecież dobra, wykopałem elegancko, dobra, będę miał niebieskie, no przecież to jest bez przesady, okej? Gdzie to jest? Nie blue, tylko będzie lapis, tak, lapis, bo to jest 1.12.
Bo to jest bez przesady, ok? Bo to za dużo by to trwało. Niebieski, jasno niebieski, dobra. Tutaj będzie z tego zielony. Tak, pyk. Zielony, no a jasno-zielony w tym momencie, no i tu by musiało wyrosnąć na przykład kaktus, czyli musiałbym czekać, aż wyrośnie kaktus. Nie no, sorry, ale nie żebym się czepiał, ale to jest troszeczkę do dupy zrobione, w sensie do dupy pod tym kątem, że zgromadzenie wszystkich barwników trwa zarąbiście dużo czasu i niekoniecznie jest, że tak powiem, potrzebne. To jest taki mega, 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 mega przedłużacz czasu. Dlatego, żeby zaoszczędzić sobie i wam czas, pominiemy ten poziom, ponieważ, no sorry, ale to by trwało co najmniej, tak jak już teraz patrzę, to by trwało z 20 parę minut. Nie będę robił jednego poziomu 20 parę minut, zapomnij. Okej. Więc to tak pół na pół, nie? Fajnie, bo coś tam niby innego, ale no chociaż barwniki mogłabyś dać, tak? Po prostu mogę zrobić faktycznie te shulker boxy, ale dajże barwniki, a ta przygotowała, kuwa, ten masz se, sam se twórz barwniki, zajebiście, nie? Dobra, poziom drugi. Labirynt. Oj, tu od razu jest labirynt, tak? Nie, to będzie do poziomu przecież. No tak. <laughs> Nawet tutaj był labirynt. Bo na razie widzę, że mapka bardzo spoko zrobiona, tak? O, to mogę rozwalać sobie. Punkty! Zajebiście. Fajnie mapka zrobiona, naprawdę muszę przyznać. Tylko że no mówię, no takie niektóre elementy niepotrzebne i sztucznie bardzo przedłużające po prostu właśnie samą rozgrywkę, a niekoniecznie wpływa to na jakiś fajny odbiór samej mapy, tak? Więc tutaj jeżeli chodzi o to, to tak, tak średnio, tak średnio. Tu się bardzo kolory zmieniają, więc można łatwo w sumie zabłądzić. Coś czuję, że tutaj będzie ślepy zaułek, ale biegnę. A jednak nie. Proszę bardzo, mamy to elegancko. Muszę pamiętać, żeby zabierać te całe pochodnie, bo jak nie będę zabierał pochodni, to będzie problem, nie? Czekaj, drzwi zamknę. Profesjonalny youtuber, który wstaje na nagraniu, bo czemu by nie? Bo normalnie nie wstaję, to se wstanąłem. Wstałem, cicho, nieważne. Dobra, lecimy dalej. Poziom trzeci, znajdź przycisk. I love znajdź przycisk. Wszystkie co? Przycisk w levelu są drewniane. Dobrze, dobrze. Tutaj podpowiedź na dachu, ok. Żeby tutaj nie szukać, bo tu jest właściwy poziom. No ale nie, no naprawdę, kurczę, widzę, że mapka naprawdę... Tu mogę wyjść. To tak po prostu mogę wyjść, czy to jest tak niedopracowane? Mi się wydaje, że to jest tutaj trochę niedopracowane, bo tu powinny być bloki, tu powinno być zabudowane. No ale dobra. Za drzwia... A, znalazłem. Inne pomieszczenie, tutaj łazieneczka. Nie no, kurczę, spoko, bardzo fajnie zrobione. Jak na razie bardzo mi się to podoba wszystko. Stylistycznie, że tak powiem, jest ideolo.
W sensie, no fajnie po prostu zbudowane, tak, dopieszczone i to mnie się bardzo podoba. Wait a minute, wait a minute. A tu jest przecie guzik na tym normalnie, rozumiesz? Dobra, weź, przyda ci się. O, no na pewno mi się przyda, dziękuję bardzo. Dobrze, że sprawdzam te skrzynki w ogóle, bo tak trochę by była lipa. Jedzenie, jedzenia nie potrzebuję, nieważne. Dobra, tu... Uuu. A, tu kamienny akurat był, a było, że na levelach będzie drewniany. Ej, i co, i co, i co? I kuwa, chciałaś mnie oszukać, ja ci dam. Dobra, replika. Bierzmy replikę, start. Co to jest za replika? Kurczę, to jak to jakieś dziwne coś, nie wiem co to jest, ale okej, dobra. To teraz tak. Tutaj niebieski normalnie poziom lecimy sobie tak o. Tutaj kolejny, tam Kiara szczeka, to nie zwracajcie uwagi. Tu se robimy białe, tu se robimy białe. Tu se robimy białe, tu se robimy czerwone. Czy... Przecie tu jest... Ty, tu jest schemat na ziemi. Ja dopiero teraz zauważyłem. Serio? No ale to nawet takie... Nawet spoko bym powiedział w pewnym sensie. Tylko czekaj, bo tu jest tak, a ja to tego nie dam tak w ten sposób. Nie da się tego tak dać. Mogę dać tylko tak. No sorry, ale znowu mamy tą sytuację, co było kiedyś, że nie mogłem dać pod odpowiednim kątem schodka, no bo na ścianie się tak da, ale tu się tak nie da, więc to tak... Takie mech trochę. Dobra. Tu mamy punkciki. Pyk, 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 pyk. Alright, zalepiamy, idziemy dalej. Okej. Dobrze, że na każdym poziomie jest normalnie kill off i tak dalej, to mi się podoba. Ale mówię, tutaj mam normalnie, patrzcie. Ja nie muszę tak naprawdę się patrzeć tam, tylko mogę sobie patrzeć tutaj. A to jest nawet ciekawie zrobione na swój sposób. W sensie, no bo to jest replika, ale taka z podpowiedzią jakby, nie? No całkiem spoko mi się wydaje. No kurczę, tak... To jest taki poziom po prostu dla ljaja, o, idealnie po prostu. Nie, że jak po prostu będę miał słabszy dzień, wiem, że mówię po prostu cały czas, przepraszam. Jak będę miał słabszy dzień, no to nie będę miał problemu ze zbudowaniem, nie? Dobra, trzecia replika. Okej, nie, jeszcze nie skończyłem, spokojnie, dopiero będę robił. Dobra, tu czerwone, rozumiesz, tak o, tutaj różowe. Nie, no fajnie, kurde, bo tak trochę by mi zajęła ta replika, coś czuję. No to tutaj na przykład na plus jak najbardziej, nie? Tamten poziom, ja tam przez tamten poziom nie mogę jakby oceny w dół dać, ponieważ poziom był mimo wszystko bardzo fajnie, ładnie zrobiony. Co prawda było, mówię, budowanie, czy tam tworzenie shulker boxów, co jest troszeczkę bez sens. A, to jest 3D takie. Co jest troszeczkę taką bezsensowną rzeczą, no ale sobie myślę, no dobra, niech będzie. Chciałem dać szansę i dałem szansę w sumie, także nie jest źle, moi drodzy, nie jest źle. Mogło być gorzej, nie? Dobra, to mam zrobione, skończyłem. Nie no, to już czwarta replika, to też trzeba zaznaczyć, że jest dużo tych poziomów, tak? Samo to, że jest dużo poziomów, to jeszcze są poziomy w poziomach, wiecie o co chodzi, nie? No i fajnie tutaj, że to jest tak odwzorowane jeszcze na ziemi. To mi się wydaje, że to jest jak najbardziej na plus. Fakt, jest to ułatwienie. Ktoś by pomyślał, ljay, bo to jest ułatwienie i w ogóle tak nie powinno być. A ja wam powiem w ten sposób. O wiele więcej czasu zajęło autorowi, czy autorce, przepraszam bardzo, zbudowanie tych poziomów, ponieważ musiała również tutaj odwzorować to faktycznie już sama na ziemi, czyli sama zrobić replikę. Bardzo mi się to podoba, jak najbardziej. Jeszcze ze szkła i w ogóle, bardzo spoko. Dobra. Potrzebne bloki. A, no to już ten, dobra i pyk, skończyłem, tak jest. Dobra, no to lecimy dalej w takim razie. I tutaj był poziom czwarty, teraz poziom piąty to będzie tam, czyli muszę wrócić na początek. I mamy ender perełki, moi drodzy. Ender perełki, tak, przez to muszę trafić. Ej, bez kitu, czy ja mam tak... Ole kozak zrobione, naprawdę, podoba mi się ta mapka. Dobra, bierzemy wszystkie ender perełki. Kozak zrobione, że nawet te mini poziomy faktycznie są jakby, że trzeba je przejść. To jest też bardzo fajne. Kiedyś miałem podobną mapkę, która też mi się bardzo podobała. Także... Okej. <gasps> Udało się. Teraz tutaj. Teraz tutaj. Teraz tam. No elegancko zrobione, normalnie, kurde. Fajnie, fajnie, naprawdę fajnie. Co to jest? Chcę więcej? Czekaj. Chcę więcej. <laughs> Perełki tutaj jeszcze mam, dobra. Ty, fajnie, to jeszcze więcej mogę tego poziomu. Dobra, dawaj, pyk. Teraz tutaj. O nie. Tutaj, okej. Teraz tutaj. <laughs> Nie no, spoko, nie? Kurde, i teraz dopiero koniec. Nie no, kozak. Naprawdę kozak. Dobra, no tu miałem jeszcze przedłużony ten poziom, tak na dobrą sprawę. Świnka, krówka, kurczak. No to będzie kilka przeprowadzeń przez te różne tam pewnie labirynty czy coś. Na początek przeprowadź krówkę. No to bieremy se tu zboże, rozumiesz? Where is krówka? Tu jest krówka, chodź krówka, chodź. Krówka, musisz tylko ogarnąć, że ja cię tutaj, wiesz, wołam, nie? Krówko? Krówko? Halo? Krówko? Halo? Niestety to jest zależne od Minecrafta, że te zwierzęta troszeczkę nie ogarniają. Krowo! Look at me! I have a weed! Chodź. No chodź. No chodź. Krowo! No co za durna krowa, no krowo! Ej! No chodźże. No krowo, no! No chodź! Ej, no co jest? No chodźże tu. Krowo! Ty durna krowo, chodź! No chodź! No dla... No ale... Chodź. Podejdź do mnie. Dlaczego do mnie? No przecież ja zostaję pokonany w tym momencie przez krowę. Chodź. Wezmę więcej. Chcesz? Tak se dam w ekwipunku. Może jak będę miał na każdym slocie, w końcu ogarniesz. Halo, krowo. Krowo. No chodź. Głupia krowo. Can you ruszyć zadek?
No przecież. No krowo, no patrz, no widzisz to? Widzisz to zboże? No patrzy się na mnie i nie idzie za mną, no co jest? No co jest, kurde? Krowo! O, tutaj idzie. Ty, co, krowa przez szkło nie łapie tego, czy co jest? Ej, to nie jest tak, że krowa nie może przejść? No jasne, że nie może przejść. Nie. Nie. Serio, krowa nie mogła przejść, bo tu jest kuwa... Bo krowa jest wysoka na dwie kratki. Ja pitole. Tu chodź. Ja pitole, nie no po prostu. Ah. Co żem się nadenerwował, no. O Boże, dobra, no niestety to jest błąd i to dosyć mocny, tak? Bo świnka się mieści na jedną kratkę, bo coś mi nie pasowało, że się patrzyła na mnie i nie szła. No to było mega dziwne. Chodź, świnko, chodź. Ty ogarniasz szybciej, co nie? Proszę. Jezu, nie mów, że świnia też nie może przejść. Czy ty zrobiła... Nie, dobra, ogarnęła, okej. Tędy chodź. O, żeż ty w mordę kopane, no przecież... Ja się nie spodziewałem, że ten poziom to może mi tyle trudności przynieść po prostu, nie? O, no, kurczak to akurat jest na jedną kratkę, więc tutaj co by nie było, no to się zmieści, tak? I świnia raczej też, no ale tak... O, i kurczak w ogóle najszybciej załapał. Kurczak chce ziarno, koniec, kropka, prosty układ, nie? O, i tak tego ziarna nie dostanie, ale no. <laughs> Dobra, ojej, właśnie... Ja myślałem, że to jest wina tej krowy naprawdę, czy Minecrafta, to się okazało, że to jednak autorka, kuźwa, nie przetestowała tego poziomu. Oh, okej, parkour. O, żeż ty. Dobra, teraz dopiero parkour, to coś czuję, że będzie ciekawie. Ludzie, którzy chodzą za światłem, nigdy nie błądzą. Pierwszy, wiosna. Okej. To jest taka wskazówka, żeby ljay szedł za glowstone'em i żeby nie dzbanił po prostu i wiesz, przechodził normalnie mapę. Okej, dwa, nether. Mhm. Nie no, ja to robię normalnie. End. Oh shit. <gasps> Tu jest bariera, okej, czyli tędy mam iść, tędy mam iść, tędy mam iść, teraz tędy, teraz tędy, teraz tędy, teraz tędy, teraz tędy. O nie, ha, dobrze. Tęcza! W ogóle ty, bo ja w ogóle spawn pointa nie wpisuję, nie? I zaraz się zdziwię, więc może spawn poincik tak prowizorycznie, prawda, żeby był.
Bo wiecznie mi dobrze iść nie będzie przecież w tych parkurach, nie? W końcu to parkur. O, widzisz? Na przykład tutaj. Ha! O. Ha, o, przeskoczyłem. Ha! Nie no, zrobiłem to, ja szalony jestem dzisiaj. Patrz, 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 co ja robię. Patrz, co ja robię w ogóle. Patrz, co ja robię. Normalnie, kurde, kozak. Kozak parkour master, nie? I guzik. No i pięknie, nie? No, naprawdę, małe niedociągnięcia, ale mimo wszystko mi się wydaje, że ta mapeczka takie 9 na 10 będzie. No ta krowa to mnie trochę, trochę rozwaliła. Nie? Jeszcze zobaczymy, co tu będzie. Teraz mamy quiz, moi drodzy. Pytanie. Ile lat ma autorka mapy? 13. Nie. 1. 12 było? Ja byłem pewny, że 13. Po raz pierwszy się chyba pomyliłem w takim quizie. Dobra, okej. Jaki nick ma tester mapy? Chyba to. Czyli tutaj. A, test. Jej, poprawnie. <laughs> Okej. Pytanie, to ja se spawn pointa pierdyknę, nie? Jakie mam zainteresowania? Rower, pływanie, śpiew, deskorolka. Śpiew, pływanie, gra na gitarze, rolki. No gry na gitarze nie pamiętam, więc tutaj będzie to. Okej, udało się. Dalej. Spawn point. I pytanie. Jaki mam nick? Iska 1, 2, 3. Nie, przez 2A było. Przez 2A było, pamiętam dobrze, także spokojnie. Ogarnę. Dobra, dalej. Spawn pointik, dobra. Co się robi z 4 stone'ów ułożonych w kwadrat? Oczywiście, że stone brick. Ha. Pięknie, ładnie, dobra. Spawn pointik i pytanko. Czy z 8 sztuk desek można zrobić crafting table? Nie, z 8 sztuk nie. Z 4. Chyba że... <gasps> Ja wiem, o co chodziło. Dobra, bo ja myślałem, że wszystkie trzeba wykorzystać. A widzisz, to przekombinowałem po prostu, widzisz. Dlatego dobrze mi spawn point. Hi, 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 hi. Podoba ci się mapka? Szczerze nie zginiesz. Nie, no podoba mi się, jak najbardziej mi się podoba, serio. I to nie mówię tak, żeby nie zginąć, tylko po prostu podoba mi się i tyle. No i co mam powiedzieć? Mówię, ten poziom z shulkerami był troszeczkę niepotrzebny, bo mapka sama w sobie naprawdę jest bardzo fajna i ten poziom z krową tylko był troszeczkę niedopracowany, ale tak poza tym naprawdę, kurczę, kozak. No ej, no ale to serio, serio. Dobra, Gravity, moi drodzy. Zobaczymy, co tu się będzie działo z Gravity. Spawn pointik oczywiście musi być i lecimy do wody. Hoppa, oj. W sumie można powiedzieć, że już przeszedłem, ale chcę to przejść za jednym razem, więc się kilnę, żeby było legitnie. O, teraz jest pięknie, dobra. Tutaj, proszę bardzo, dalej. Spawn pointik i tutaj, o, no nie, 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 kill, dobra.
O, pyk! Pięknie zrobione. Takie krótkie te gravity, ale fajne. Jak najbardziej dobra. I w środeczek. Pyk! No i superancko. Porobione, nie? Dalej. Dalej! To jest ostatni poziom, dlaczego nie działasz? No nie gadaj, że na ostatnim poziomie się zbugowało. W sensie, że wyczyściło komendę, bo tak często jest. Nie, no jest TP, no chyba wyczyściło, albo po prostu autorka nie wpisała. No i to jest chyba najgorsze, co może być na koniec mapy, nie? Bo tu jest chyba koniec? Nie, co to jest? To nie jest chyba koniec mapy, nie wiem, co to jest. No bo tutaj tak jakby co, zakończenia nie ma? To jest koniec mapy? Nie, no bo nie ma innego pomieszczenia. Tu by pasowało, żeby było koniec. Czyli tak jakby pomieszczenie zostało zrobione, ale nie ma żadnej informacji, hej, dzięki za przejście mapy, zebrałeś tyle i tyle punktów, jesteś słaby albo nie słaby, albo tego. No kurde, no i przez to 8 na 10 będzie. No nie będzie mapy 10 na 10. Bo nie było wszystko dopracowane. Tu były gravity, tu były te, nie no, nie pasuje już nic innego. A tutaj co? Tu były zasady pewnie. Ta. No to nie, no to tam by było koniec wtedy według tego. Tak mi się przynajmniej wydaje. No co? Ostatnie pomieszczenie i tutaj, nie? Czy tutaj powinno być dzięki za przejście mojej mapy, mam nadzieję, że się podobało, łapeczki w górę, bla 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 i tak dalej, i tak dalej. Teraz rozwal mapę. Dobra. Naprawdę fajna mapka. Szkoda, że nie była do końca dopracowana, bo naprawdę troszeczkę zmarnowała się jej potencjał przez to, bo naprawdę była świetnie zrobiona, bardzo fajna, kolorowa, jeżeli chodzi o stylistykę i tak dalej, wszystko pięknie, równiusieńko, symetrycznie, no kurczę, nie mam się do czego przyczepić, jeżeli chodzi o wygląd mapy, naprawdę, nie mam się do czego przyczepić, choć próbowałem znaleźć, nie mam się do czego przyczepić. Fajna, piękna, kolorowa mapka z różnymi właśnie poziomami, z kilkoma rodzajami danego poziomu, więc też bardzo fajnie. Mówię, z tymi shulkerami było to niepotrzebne i było mega czasochłonne. Tutaj nie odejmowałem punktu, odjąłem punkt za po prostu za krowę, za ten błąd z tą krową, ponieważ to naprawdę był taki, można powiedzieć, no dosyć konkretny błąd, no bo nie mogłem przejść po prostu mapy, no i tutaj ewentualnie no błąd, że nie było końca mapy tak jakby, więc no sorry, ale tak musi być. Dziękuję wam wszystkim serdecznie za oglądanie, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał i zostawicie łapeczkę w górę, subskrypcję, komentarz i tak dalej, i tak dalej. Widzimy się w kolejnych odcinkach, trzymajcie się następnego razu, pa pa!